Z Ewangelii według świętego Marka. To, co wam mówię, mówię wszystkim. Czuwajcie. Szczęść Boże, kochani, witajcie bardzo serdecznie. Dzisiaj będzie właśnie o czuwaniu jako takiej metodzie Adwentu. Zapraszam was, kochani, bardzo serdecznie na ten odcinek. Kiedy słyszymy te teksty adwentowe, czy to, co słyszeliśmy tak pod koniec listopada, gdzie głównie czytamy albo księgę proroka Daniela, albo Apokalipsę, to może nam się wydawać, że ten koniec świata, o którym jest mowa, że to często jest taki moment bardzo straszny dla człowieka. I rzeczywiście te obrazy mogą nas przerażać, ale tak patrząc po ludzku. I bardzo często słyszymy w tym czasie z ust Jezusa takie słowa: czuwajcie, bądźcie gotowi. Na co mamy czuwać? Mamy czekać tego czasu? Mamy czekać wypełnienia się tych strasznych opisów? Tak chyba słaby motyw do tego, żeby, żeby w ogóle podjąć się czuwania. Dlatego warto spojrzeć na ten tekst troszeczkę inaczej. Na co mamy czuwać? Czego oczekiwać? Mamy oczekiwać przyjścia Mesjasza, przyjścia Pana, bo On ciągle przychodzi. Mamy czuwać i właśnie w tych trudnych momentach naszego życia, bo być może dla wielu ludzi dzisiaj to, co przeżywają, jest takim swoistym końcem świata. Że mamy właśnie tu i teraz wyczekiwać, wypatrywać obecności Pana Boga. Żebyśmy mieli świadomość tego, że nie jesteśmy sami, że Bóg jest z nami, że Bóg jest zawsze przy nas, że On nigdy nas nie zostawi, że On pierwszy już działa, nawet w najtrudniejszych sytuacjach Twojego życia, że On już pierwszy planuje rozwiązanie Twoich trudnych sytuacji, Twoich problemów. I na to mamy czuwać. Tego mamy oczekiwać. To mamy wypatrywać. Taką, z taką właśnie czujnością, z taką uwagą dostrzegać Bożą obecność, bo tak jak ja nawet ze swojego doświadczenia mogę powiedzieć, to daje dużo pokoju w sercu. Że wtedy, kiedy jest trudno, ja nie jestem sam. Że jest Bóg ze mną. Że On już pierwszy działa i pierwszy kombinuje, wymyśla jak najlepsze dla mnie rozwiązanie, żeby z tego jak najwięcej dobra dla mnie i dla innych wyprowadzić. Kochani, czuwajmy, to znaczy wypatrujmy Bożej obecności. Życzę Wam błogosławionej niedzieli. Do usłyszenia i zobaczenia już wkrótce. Z Panem Bogiem.